Przed chwilą wysłuchałem wywiadu z inwestorem Trader dwadzieścia jeden, się tak nazywa, bloger, inwestor. Często można posłuchać jego opinii na temat inwestowania. I już w definicji, znaczy na samym początku zaznacza on, że nie jest zbyt dużym hobbystą nieruchomości, ale mimo wszystko wygłasza pewne opinie na ten temat i pomyślałem, że warto byłoby to skonfrontować z moimi przemyśleniami i z tym, co ja myślę i dlaczego dla mnie nieruchomości są tak właśnie interesującym i, i, i wartościowym sposobem lokowania kapitału czy inwestowania. Trader na samym początku wspomniał o tym, że jego, w jego opinii nieruchomości dzisiaj w Polsce są drogie. Potem nawet stwierdził, że są drogie albo nawet bardzo drogie, czy w przedziale drogie, a bardzo drogie. No i zastanawiam się, czy to na pewno jest słuszna opinia. To znaczy, ja nie twierdzę, że one są dzisiaj tanie w relacji do tego, co było kiedyś. Natomiast zaryzykowałbym stwierdzeniem, że one są dzisiaj tanie albo niedrogie w relacji do tego, co będzie za kilka lat. No bo zauważmy, że przez ostatnie lata mamy do czynienia na rynku z wzrostem wynagrodzeń, wzrostem, co za tym idzie, kosztów budowy, kosztów materiału potrzebnego, materiałów potrzebnych na budowę. W związku z tym to, że nieruchomości z metra rosną, no to nie wynika z jakiejś spekulacji, z bańki, tylko z tego, że po prostu koszty wytworzenia takiego, takich nieruchomości, takich metrów po prostu drożeją. Co więcej, potencjał ich wytwarzania też maleje, bo dzisiaj coraz częściej musimy wyburzyć stary budynek, żeby wybudować nowy. Mamy coraz mniejszą dostępność wolnych przestrzeni czy wolnych powierzchni w miastach, w centrach miast, gdzie możemy te budynki lokować, co w naturalny sposób podnosi również cenę nowo budowanych nieruchomości. Trader jest zdania, że prawdopodobnie, czy z dużym prawdopodobieństwem będziemy mieli do czynienia w najbliższych latach z niskimi yy, stopami procentowymi, czyli w innym tłumaczeniu kredyt będzie tani. No coż bardziej yy, pozytywnie wpływa na rynek nieruchomości, jak właśnie tani kapitał. No to właśnie dzięki taniemu kapitałowi te nieruchomości będą rosły. W związku z tym jest to argument za tym, żeby tym bardziej rozważyć dzisiaj yy, zakup takiej inwestycji. Tutaj zgodzę się z nimi i uważam za bardzo cenne spostrzeżenie, że możemy się spotkać z takimi chwilowymi czy czasowymi problemami z nagłego wzrostu odsetek, wzrostu stóp procentowych, co zaowocuje wzrostem odsetek dla inwestorów.
Ale będzie to raczej krótkoterminowe, to znaczy jeżeli by były jakieś zawieruchy na rynkach, to może się okazać, że bank centralny czy Rada Polityki Pieniężnej w Polsce zareaguje takim szybkim podwyższeniem stóp procentowych, ale potem w perspektywie kilku, kilkunastu, maksymalnie kilkudziesięciu miesięcy takie stopy będą spadać. W związku z tym zabezpieczeniem tutaj jest albo poduszka powietrzna, tak, poduszka e, finansowa, która pozwoli ci w, przez jakiś czas płacić wyższe raty, czy myślę, że w takich sytuacjach też banki będą skore do pewnych negocjacji i mm, zmiany sposobu płacenia chwilowo, na przykład zawieszania spłaty kapitału, a płacenia tylko, tylko odsetek. To, na co dalej zwraca uwagę, yy, czy często Trader dwadzieścia, Trader dwadzieścia jeden o tym mówi, ale spotkałem się z tym już wcześniej, czyli porównywanie dzisiejszej sytuacji na rynku nieruchomości z tym, co się działo w dwa tysiące ósmym roku, kiedy konsumenci czy inwestorzy zachwycali się tanim kredytem we franku, no i zaowocowało to tym, że kilka lat później mieliśmy spadek cen nieruchomości i wzrost kosztów franka, czy ceny franka. Ja generalnie nie uważam, żeby ten problem franków, frankowy był tak duży i tutaj mam swoją opinię na ten temat. Natomiast yy, Trader dwadzieścia jeden podaje przykład swojej pracownicy, która w dwa tysiące ósmym roku zakupiła nieruchomość, potem po kilku latach jej nierucho-, wartość jej nieruchomości spadła, a wartość jej kredytu znacząco wzrosła. No tak, ale prawdopodobnie bank nie zlicytował mimo wszystko tej nieruchomości i nie kazał jej zaspokajać się z jakichś innych aktywów, tylko tak naprawdę przeczekaliśmy ten okres i dzisiaj ceny jej nieruchomości na pewno wzrosły, yy, frank yy, spotaniał, a zresztą nawet wzrost ceny franku, franka w znacznej mierze był mm, niwelowany spadkiem stóp procentowych, czyli nasze raty w złotówkach wyrażone rosły, wynikało to z przeliczenia franka na złotówki, ale ilość franków, które musieliśmy zanieść do banku, była coraz mniejsza i ona nadal spada. Teraz chwilowo, czy mamy do czynienia teraz w ostatnich tygodniach z wzrostem ceny franka, myślę, że to jest efekt trzeciego października, natomiast yy, mamy też jednocześnie do czynienia ze spadkiem stóp procentowych. W związku z tym to też się w jakiś sposób niweluje. Reasumując, w mojej ocenie dzisiaj... Aha, jeszcze o jednej rzeczy chciałem dodać, o której trader nie wspomniał. Mianowicie dla pełnego obrazu yy, inwestowania w nieruchomości należy pamiętać cały czas o uwzględnieniu dźwigni finansowej. To znaczy, to tak jak nie możemy mówić o kontraktach czy forexie, zapominając o dźwigni finansowej, tak uważam, że w nieruchomościach też to tylko w niewielkim stopniu są inwestycje, które cały czas są inwestycjami za gotówkę.
to w znacznej mierze ten rynek opiera się jednak o, o dług. To znaczy nawet jeżeli duże fundusze inwestycyjne kupują duże nieruchomości czy duże biurowce, to one się dalej wspierają długiem. I jeżeli uwzględnimy w tym wszystkim właśnie tani kapitał i to, że nieruchomość, żeby kupić nieruchomość za milion złotych, ja potrzebuję dwieście trzysta tysięcy i trudno to porównać z inwestycją na dwieście trzysta tysięcy w akcje czy w inne aktywa. Pamiętaj o tym przy nieruchomościach, że właśnie to lewarowanie kapitałem dłużnym też ma istotny wpływ na rentowność Twojej inwestycji, na R O I, bo nawet jeżeli inwestycja jako całość przynosi kilka procent stopy zwrotu, to jeżeli uwzględnisz tani kapitał dłużny, to Twoja inwestycja, Twoje R O I może być na poziomie kilkunastu, kilkudziesięciu procent. Nie chciałbym być takim naganiaczem na nieruchomości, ale rzeczywiście uważam, że dzisiaj jest dobry czas na inwestycje w nieruchomości. To moja opinia, oczywiście każdy się może mieć swoją i się z nią nie zgadzać, ale chętnie zmierzę się z wami na argumenty, więc jeżeli uważacie inaczej, to tak jak ja komentuję tradera, tak zapraszam was do komentowania mojej opinii. Pozdrawiam, cześć.